Cześć, jestem Krzysiek, kończą się wakacje, ale nie martwcie się, zapraszam Was na dzisiejsze nowinki. Zobaczmy, co jest i co będzie w przyszłości na Netflixie. Zbrodnia, maszyny i jedna wielka groza. Terminator Zero już można oglądać. O tym, jak zostać tatą i w pełni to zaakceptować. Kto pomoże? Twój tata. Jack Whitehall, Fatherhood with My Father. Premiera dziesiątego września. Czy twoi rodzice to potwory? Monsters The Lyle and Erik Menendez Story. Premiera dziewiętnastego września. Jak to było być żołnierką podczas drugiej wojny światowej? The Six Triple Eight. Premiera dwudziestego grudnia. I znowu śmierć, mrok i aż się boję chodzić po tamtejszych ulicach. The Shadow Strays. Premiera siedemnastego października. To są już wszystkie nowości, o których zamierzałem wam powiedzieć. Spokojnej nocy życzę.